Dzień dobry, dzień dobry. Pierwszy czwartek września, czyli dokładnie 4 września 2025 i 11 już spot Rzeszowskich Klasyków Nocą, godzina 18:47, na chwilę obecną 5 samochodów, 3 to stali bywalcy, czwarty się pojawia czasami, natomiast piąty to absolutna nowość, Mercedes W114, tak, W114, nie W115, ale generalnie niewielka różnica, po prostu poprzednik 115, z tego co mówi właściciel, 69 rok i auto w bardzo ładnym stanie. Że to znacie, to znacie, to znacie. Jak tutaj kolega właśnie z Peugeota się śmiał, że pokażę Mercedesa i powiem, o, tego jeszcze nie widzieliście. Także w przepięknym stanie. Można powiedzieć, że no prawie full oryginał, bo troszeczkę malowany, ale to tylko z przodu, reszta w oryginale. Naprawdę przepiękny samochód, ale znawcom Mercedesa nie muszę chyba mówić, co to za wóz. Jakiej jakości były te stare Mercedesy, na pewno dużo lepsze niż obecne, zresztą tak jak wszystko. Dlatego właśnie spotykamy się i doceniamy stare pojazdy, bo są lepsze niż te nowe. W tym momencie samochody się robi po to, żeby nie służyły tak długo, bo konsumpcja postępuje, także trzeba dużo produkować i sprzedawać, więc jeżeli trzeba sprzedawać, no to musi się coś psuć. I wracam do Was za chwilę. Godzina 18:52, wjeżdża szósty pojazd, też już znany, Cienkas. Także no mimo tego, że dzisiaj bardzo padało rano, w sumie prognozy nie są zbyt optymistyczne, no ale patrząc na niebo na razie jest ok. Chociaż według prognoz ma przyjść ulewa, no ale miejmy nadzieję, że ominie Rzeszów. No i właśnie wjeżdża siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty samochód, także no głównie stali bywalcy.
Aktualizacja, godzina 9:07. Widzicie, dojechała C4, która już się pojawiała na RKN-ach. Jedna piątka, Warszawa, druga piątka, trzecia piątka, to chyba pierwszy raz widzę zresztą. Camaro. No i tutaj mamy Mercedesa W124 w wersji Coupé. Obok już widzieliście wcześniej w wersji Cabrio. No i stały bywalec, czyli Fiat Coupe. Także wracamy za chwilę. Godzina 19:14, 17 samochodów. Dojechał Golf, czyli już stały bywalec. I tutaj mamy ciekawy samochód. No, Triumpha. Także taka w sumie zabaweczka, można powiedzieć, bo faktycznie wygląda jak zabawkowy. Triumph Spitfire 4. Piękny wóz. No i wjeżdża 18 samochód. Także się dzieje, co było do przewidzenia. A ja staram się na bieżąco oczywiście robić zdjęcia, dzięki czemu wiem, ile tych samochodów jest. No i później zdjęcia trafią oczywiście do rolki. Mamy 19 samochód, a tu wjeżdża 20, czyli Chevrolet Corvair. No zobaczymy, czy coś się jeszcze pojawi. Aktualnie 19:29, także uważam za dobry wynik, zwłaszcza że nie puściłem dzisiaj wydarzenia, tylko o 17 relację, że jest RKN. Aktualizacja, godzina 19:43 i 23 pojazdy na zlocie. Kolejny stały bywalec tego BMW. Świeży tutaj nabytek Peugeot 106. Saab, który już był na RKN-ie. No i właściwie to by było na chwilę obecną na tyle. Zobaczymy, czy się jeszcze jakiś wóz pojawi. No ale naprawdę dzisiaj dość ciekawie. Uważam, że jest sporo tych samochodów. Każdy znajdzie coś dla siebie. No i głównie tak, jak to już bywa w sumie, odkąd ja tutaj się pojawiam na każdym spocie, to stali bywalcy plus jacyś przypadkowi. Chociaż są tacy, co są co tydzień, a są tacy, co się pojawiają raz, dwa razy w sezonie. Także zostawiam Was na chwilę i wracam za jakiś czas. Aktualizacja, godzina 19:57, 24 i 25 samochód. O, może Wam przyświecę, będzie troszeczkę lepiej, chociaż to widzę tak nie bardzo. Czyli kolejni dwaj stali bywalcy. Tak, drugie Camaro, czasami się właśnie dwa pojawiają, dzisiaj się tak stało. Już się część samochodów przewinęła, ale uważam, że jak na taką pogodę i na spot niby po oficjalnym zamknięciu sezonu, no jest to dość sporo samochodów.
Aktualizacja, godzina 21:21, dojechał 26 samochód, ale na placu aktualnie już zostało tylko 7 samochodów. Także drobna usterka czujnika stopu, który się zablokował, właśnie sobie dłubiemy tutaj przy Fiacie. No i tym miłym akcentem będę kończył dzisiejszą relację, także zapraszam Was na kolejne spoty i na pożegnanie, zamknięcie sezonu na terenie dworu Ostoja w Jasionce z wieczornymi klasykami nocą w najbliższą niedzielę, czyli 7 września. Dziękuję, do zobaczenia.